Siema wszystkim. Halo Ale. I Paweł. Tu, Paweł. To jest moje kolejne dzieło. Zrobiłem to dla też youtubera TVPL. Ma na YouTube filmy. Dwie skrzynki. Widzicie, dwie skrzynki. Wszystko funkcjonuje. Każdy guzik funkcjonuje. Takie coś sobie zażyczył. Z kabelkiem. Praktycznie to tylko. Podpina się do USB, ściąga się program z sym projektu ze strony. Wykorzystałem do tego joystick 32 z sym projektu ze strony. I drugą rzecz, progałę, Tu jest druga skrzyneczka. To jest skrzyneczka do obsługi tych oto dwóch zegarów tak jak w poprzednim filmie pokazywałem wszystko to spakowałem w skrzyneczkę połączyłem kablami także tylko kolega wsadzi sobie dwa kabelki jedynie wzmacniacz duży jest z USB podłączy sobie to do tych dwóch te dwa te kabelki podłączy z tyłu do tych zegarów i to działa tam trzeba się skonfigurować też programem trzeba się troszeczkę pobawić ale bez problemu bez żadnych innych lutowań, bez niczego, wszystko to będzie działać, to jest tak, to zrobiłem żeby jak, jak najmniej włożyć to, tylko podłączyć kabelki i do widzenia, to wszystko działa, może zaraz demonstruję za chwilę, ale wszystko powoli stacyjka widzicie, zapon się świeci tym guziczkiem odpalamy, tak sobie kolega zażyczył zarzu No i po kolei wszystkie guziczki działają, nie. Nawet słyszycie kierunkowskaz. Tak tak. Po, po, podpisywałem pod co mi się podoba. Tak żeby wytestować tu awaryjne, tu też awaryjne, tu jakieś tam y, długie, krótkie albo spłoczany świateł. Także to wszystko pod, pod przypis tak tylko żeby to na szybko y, zrobić. Ręczny, ręczny zaciągnięty, puszczam klapkę, wyłączymy. Tu, o, tu, tu klakson, Tam też coś podpisywałem. No i potrzeba jeszcze ustawienia. Pod tym tego progały ustawienia trzeba jeszcze troszeczkę tam pozmieniać. Także, jak widzicie, to wszystko działa. Teraz przejdę do. obroty działają. Działają. Przepraszam Was tu za ten, ale dal, nadal mam taki. Wszystko porozwalane tu nie mam czasu zrobić, ale już chyba powoli się zajmę za moje za moją za moje rzeczy teraz, bo mam, trochę, mam może więcej czasu. Także to działa, wrzucam jedynkę i jedziemy, spróbujemy. No i obroty też obroty działają, kilometry też już pokazuję. Tam jest nawet digitalny, zwykły. Ładnie to działa. Co idzie zastosować? Te zegary to są takie zegary. Ma tu, jak widzicie, do 300 km na godzinę, do 10 tysięcy obrotów. Te zegary są dostosowane, wszystko dostosowane do więcej gier, tak, jak do aceto Corso, Formula 1. No i tak dalej, i tak dalej. To są takie uniwersalne, bardzo ładne zegary. Tak, już w poprzednim filmie. Za całą uwagę idzie zmieniać kolor tych zegarów. Tam są trzy kolory chyba jeszcze, nawet jeszcze jeden. Taki, taki taki, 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 taki. jaki chcesz kolor można zmienić. Ech, mają digitalne wyświetlacze, tu mają lampki, jak przeciążasz, to tam trzeba ustawać menu. No i tak mówiłem, wszystko te zegary wypuszczone kabelki. Z tyłu tylko do gniazdek podpinasz dwa gniazdka, tu podpina się. I działa bomba. Co do skrzynki, to jest tak samo jednym kabelkiem, można by kabelek, jest wszystko wsadzone, także tylko ten kabelek, nie trzeba nawet kabelka kupować. Tym kabelkiem podchodzi się do USB, ściąga się program ze strony SyProjects i działa. Dwie skrzynki, one są połączone ze sobą, bo sterowanie główne jest w tej skrzynce. Przepraszam Was bardzo, ale jestem trochę zakatarzony. Sterowanie główne jest w tej skrzynce. Z tej skrzynki resztę przychodzi do tej. No na przykład wyłączymy teraz Jeszcze raz włączymy i działa. Guziki kolega sobie takie zażyczył, to takie ma, takie mu się spodobały. Jak to widzicie, to jest ta sama co ja miałem. Trochę pozmieniałem tu inne przyciski, zrobiłem żeby było wszystko na ten sam kolor. No i tak to. Tak to wygląda. Jeszcze raz pokażę bardzo ładne skrzyneczki. Idzie, powiedzieć, dobrej jakości. Widzicie, tam jest wejście. Tu jest drugie. Także wszystko to jest. Tu jest druga skrzyneczka. Wyjście z kablami. Idzie do tego. No i działa. Co mogę powiedzieć, tanie to nie jest. Niestety, bo same te zegary, jak zrobicie, yy, dam, podam link do tej strony projekt. same te zegary kosztują 75 funtów, no to tanie to nie jest. Jeden zegar kosztuje 75 funtów, obydwa 150, normalne nie. Yy, Progaugę, co tam jest w tym pudełeczku, jak się nie mylę chyba też coś koło 50 funtów kosztuje. Yy, ten joystick JC32 kosztuje, no to tak, to, to tak dużo nie kosztuje, 32 funty. No, ale do tego potrzeba. Na przykład, do tego jeszcze jest e, wzmacniacz za 5 funtów e, taki sterownik, że e, dopiero przy włączeniu tego programu e, włącza te zegary, praktycznie załączają się. Nie? No to też kosztuje tam parę funtów. No i potem same przyciski. No, no tanie, to, tanie to nie jest, ale, ale kolega zażyczył sobie takie coś, no to takie coś jest. Zrobione. Także pozdrawiam Was wszystkich. I smakosz miłej zabawy na tym.